Cześć wszystkim, Łysy na mikrofonie. Tak jak obiecałem na Discordzie, zaczynamy serię tych trzech deków, które wybrałem na Discordzie. Lecimy z pierwszym deckiem Pazdan, yy, najaktywniejszy na Discordzie, nie wiem jak teraz, ale wtedy jak sprawdzaliśmy, to był najaktywniejszy, więc w nagrodę za to, że jest aktywny na Discordzie, wybrałem jego deck. To był jedyny deck z tej trójki, który specjalnie wybrałem, bo reszta była wylosowana, tak chybił trafił, ale dowiecie się niebawem kolejne dwa deki. No i dzisiaj pokażę Wam deck Pazdana. Pazdan w ogóle przyszli mi na Discordzie na priv y, y, swój link do znajomych, bo nie mogłem się tam dokopać na kanale. No i też obiecałem Bob, Bobkie Wilcz, Bobkie Wilcz, poz, y, że pozdrowię, to jest on, ona, bo pisało, że pozdrowi też małżonka trollu, więc pozdrawiam serdecznie i zapraszam Was na Discorda, a ja już Wam pokazuję, co dzisiaj za deck w Złodzieju Decków mamy. Z Hog Riderem, Pekką, Bandytka, Dark Prince, Minionki, Electro Wizard, Zap i Poison. No to zobaczymy, jak się będzie sprawował ten deck na arenie. Lecimy ze Złodziejem Decków. To chyba jeszcze puszczam przed moim urlopem, więc kolejne dwa odcinki już powinny pójść, jak będę na urlopie, bo między osiemnastym a dwudziestym siódmym lipca jestem na urlopie. No dobra, lecimy na rękę. Mam nadzieję, że się uda, bo na ręce Hogiem yy, rzadko gram i rzadko mi się udaje. Bardziej na Clan Warsach yy, Hog Riderem ładnie mi idzie. Dobrze, zobaczymy teraz tak. Yy, bandytkę wyślę na początku do akcji. Zapa sobie przygotuję, gdybym miał czasem. Zrobimy tak. Troszeczkę tą wiedźmę tutaj hmm, próbujemy delikatnie. Oho, elitki poszły i to jeszcze na rage'u. Kurczę. Tego elitka jednego trzeba wykosić. Dobra. Wybroniłem się. Troszeczkę za późno tego re... zapa dałem. Uuu, elitki. Dobrze, ale mam Pekę, mam Dark Prince'a na te elitki, więc będzie się czym bronić. No ale trzeba by teraz troszeczkę przeatakować. Aha, idzie... Mm, dobra, to ja na razie tak wystawię. I Dark Prince'a zaraz wyrzucimy. Dobra, bandytka zdaszowała. Ten Baby Dragon tutaj dostaje bęcki. Muszę uważać, bo on zaraz tymi elitkami będzie startować. Kurde, i teraz nie mam czym się wybronić, jak wystartuję elitkami. Szczerze wam powiem, ta peka tutaj... Dobra, kończ, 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 kończ. Zap przyda się teraz, bo za dużo, za dużo tutaj straciłem. On te elitki, kurczę, nie wystartował na szczęście. Dobra, on fireballem teraz yy, próbuje, to ja teraz tak, wyskoczę z Electro Wizarda.
Dobra, i dorzucimy tak. Żebym teraz elitki użył, nie wiem, ma Mega Knighta. Co on ma za deck? Kurde, co on za deck ma? Dobra, ale wybronimy. Zdaszuj, zdaszuj, zdaszuj. Oj, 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 oj. Dobra, ale to puścimy Dark Prince'a. Troszeczkę za dużo tego wszystkiego tam. Dobrze, Hog Rider sobie poradził. Może się uda. Teraz pekę wyrzucimy dużą. Dobrze, odwracamy uwagę od wieży. Elegancko, ale on miał deck tutaj groźny. No ale udało się ładnie. Peka tutaj dużo poratowała. Więc y, pierwsza, pierwsza waleczka Pazdan twoim deckiem wygrana. Czyli nie jest źle. Zobaczymy, jak pójdzie druga walka. Może się uda wbić pięć pięćset na odcinku. O, tutaj sobie skrzynię będę przygotowywać. E, dobra, no to lecimy z drugą walką. Zobaczymy, jak pójdzie. Pum, pum, pum. Pum, pum. Przygotuję sobie Dark Prince'a. Lubię Dark Prince'em otwierać w ogóle pojedynki. Wysyłam sobie Dark Prince'a, taka jednostka kamikadze. O, Royal Giant. Hmm. Zrobimy tak. Zrobimy tak. Do mocno tutaj oberwę po tej stronie, ale przeatakujemy. Kurczę, całą wieżę stracę. Całą wieżę straciłem. Szkoda, że na otwarciu nie miałem peki. Hmm. Dark Prince'a jednak się trochę pośpieszyłem z tym Dark Prince'em. Uuu. No to mam ciekawie. Pekę tutaj będziemy trzymać. Mamy teraz tak. Dobra. Teraz tak zrobimy. Myk.
Mam nadzieję, że nie ma dużo drobnicy. Pod tą wieżę by podejść, dobrze. Tam dobra, Electro Wizarda. Dobra, jest wieża za wieżę, szybko zdobyta. Teraz trzeba troszeczkę to opanować. Będzie Royal Giant? Nie jeszcze. Dobra, jest. Zaraz tak. Electro Wizard, to jest Royal Giant, czyli trzeba go, bo tutaj skraca. Dobra, Baby Dragon się tam zajmie. Bandytkę dorzucimy. Tutaj drugiego Electro Wizarda dodam. Dorzucę Dark Prince'a. Dorzucimy minionki. No i tutaj zaraz Royalem skraca. To mi nie jest za dobrze, bo jeszcze Guardsy ma. Ej, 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 dobra. Jeszcze ma Earthquake'a. Kurde. No i teraz skróci Royal Giantem i po mnie. Troszeczkę źle to rozegrałem. No właśnie, jeden strzał. Hej, jeden strzał mu wystarczyło. No dobra. Tutaj się nie powiodło, ale zagramy jeszcze jedną. Chyba trzy waleczki. Jak myślicie, zrobimy w tych odcinkach trzy walki? No trochę tutaj mi się mm, podwinęła noga. To, że mam pekę w deku, to nie znaczy, że jest gwarantowana wygrana. Dobra, otworzymy, przetasować sobie. Mhm. Magiem zaczyna, to ja tutaj bandytkę wyślę. Szykuję sobie pekę. Też ma pekę. Kurde. Może być cienko. Kurde. Peka i mag. Jeszcze ma hordę. Teraz nie wybronię tej hordy. Nie wybronię tej hordy. No i kiepsko.
Kiepskie otwarcie. Kiepskie bardzo otwarcie. Mm, dobra, trzeba coś wykombinować. Ma pekę. Maga. Dobra, spróbujmy zamarkować prawą stronę. No i zostawił pekę tę. Nawet się nie powiodło. Jeszcze ma drugą pekę. Kurde, zaraz horda gdzieś wyskoczy. No niewiele mi tu dało. Czekajcie, coś trzeba wymyśleć, bo teraz wszystko jest w jego rękach. Kurde, jeszcze ma barbarzyńców. Co to za deki są na arenie? Co to za deki na arenie? Kurde, co to za deki? Peka. Barbarzyńcy, ja się w ogóle... Ja się tutaj w ogóle nie przebijam. Oj, Pazdan, Pazdan. Ja sam jestem jak Pazdan, łysy po tych walkach. Pierwsza walka się udała. Ale nie kompletnie deck. No co mam powiedzieć, że nie jest deck pode mnie? No każdym deckiem się da grać, tylko trzeba y, się przyzwyczaić do niego. No ale kompletnie mi się nie udało. Dwie porażki. Poczekajcie, co on tam w tym decku miał. Dwie peki, barbarzyńcy. No ostatnio takie dziwne deki na arenie dosyć często spotykam, ale tym swoim deckiem jakoś tam mi się udaje to roz tym. Tym w zasadzie też powinienem, ale no niestety mm, zostawię sobie ten deck, może jeszcze potestuję, na, nie, na urlopie ja odpoczywam, będę się starać nie grać. Zobaczymy, czy mi się uda. Dobra, yy, zostały jeszcze dwa deki z Discorda, które niebawem się pojawią, więc spokojnie. Pazdan wyślij mi swój link do znajomych, zapraszam Was na Discorda, link w opisie i tam jest wszystko już wyjaśnione, tam yy, staram się być aktywny, chociaż ostatnio troszeczkę mniej, ale odzywam się od czasu do czasu. Pozdrawiam Was, na razie.